Jak namierzyłem oszusta z TikToka? <laughs> Ostatnio popularne są tak zwane oszustwa na podszywanie się pod znane osoby, profile czy osoby, które świadczą swoje usługi. No i to wygląda tak, że jakiś oszust bierze profil jakiejś osoby, zakłada niemalże identyczne konto, bierze jego filmy, zdjęcia, zakłada identyczne nazwy, by oszukiwać ludzi na pieniądze i wyciągać właśnie od nich, oferując jakieś usługi i tak dalej, i tak dalej. Jak to wygląda, to właśnie tutaj takie przykłady, gdzie jest oryginalne konto i konto oszusta. I takie konta są naprawdę takie, że na pierwszy rzut oka nie każdy sprawdzi, nie każdy właśnie gdzieś tam przeanalizuje się i są osoby, które się na to łapią. I taki właśnie ostatnio była właśnie jest tam sytuacja, że ktoś stracił 1300 zł i właśnie tacy oszuści właśnie lajkują tych ludzi, którzy mają obserwowane te profile, piszą do nich, oferują różne usługi. No i cóż, i dają złudzenie, że taka osoba pisze z takim prawdziwym właśnie osobą, czy uzdrowicielem, czy kimś innym. No i cóż, oszust wyciąga od niej pieniądze, mówi, że jej właśnie zrobi jakieś oczyszczanie, że jakieś usługi przeprowadzi. Osoba wysyła pieniądze, no i znika. Znika właśnie z tymi pieniędzmi i cóż, i udało mi się takiego jednego gagatka namierzyć. Napisałem do niego, że chcę skorzystać z jego usług, właśnie i tak dalej. Napisał mi jakieś tam przedmioty magiczne i tak dalej. <laughs> No więc wpadłem na pomysł, że trochę go namierzę. Wysłałem mu różne linki. No i co? Ten oszust był na tyle głupi, że klikał, że klika w nieznajome linki. Namierzyłem jego właśnie IP i tak dalej i różne adresy. Cóż, napisałem do niego z drugiego konta, że wiem, gdzie jest, kim jest. Nastraszyłem go trochę. Nastraszyłem go tak, że zaczął dzwonić do mnie na kamerce. Pokazał swoją twarz. No i tak wyglądają ci oszuści, <laughs> którzy wyciągają pieniądze od ludzi z TikToka. Czyli tak, no osoba z Nigerii. Jestem też w szoku, no bo tutaj też nie obrażając nikogo, no ale chyba takie osoby nie są zbytnio inteligentne, zwłaszcza jak klikają w jakieś podejrzane linki, które im ktoś wysyła. No i taka osoba jest w stanie tutaj nas, czyli Polaków, jeszcze naciągać na pieniądze. Wydaje mi się, że warto jest to właśnie dobrze przemyśleć, co i jak. Zawsze warto być ostrożnym, mieć chłodną głowę i sprawdzać. Żyjemy w świecie, gdzie właśnie wszystko jest takie super szybkie, ludzie chcą wszystko na szybko, jak czegoś nie wiedzą, to od razu ChatGPT i tak dalej, tu wszystko szybko, szybka kawa i tak dalej. No i pewnie przez ten pośpiech wszyscy się gdzieś tam gubimy w tym. Więc pamiętajmy, ludzie, sprawdzajmy wszystko, no analizujmy. Chodzi o to sprawdzanie. I jestem ciekaw w ogóle, czy taki film gdzieś tam się się wybije. Czy ludzie będą zainteresowani takimi oszustwami. Jeżeli tak, to mam jeszcze rozmowy telefoniczne z drugim oszustem, bo to też tak działa, działają chyba często w parze, że jeden oszust właśnie wyciąga pieniądze, drugi przyjmuje wypłaty na konto, czy tam właśnie na różne inne bliki, nie bliki. No i właśnie z tym osobą, która przyjmuje te wpłaty, mam dwie rozmowy. No i jak będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach, a też to udostępnię. <laughs> Bądźmy ostrożni. Oszuści czyhają. No, czyhają. Na was. <laughs> Na nas.